Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy naszego województwa i wszyscy nasi goście. Święta Wielkiej Nocy to orędzie radosne. Niezwykły czas, kiedy doświadczamy nieprzemijalności naszego życia. Ta refleksja towarzyszy nam podczas świąt, przygotowań, ale życzymy sobie nawzajem, aby to radosne orędzie towarzyszyło nam w każdym dniu naszego codziennego życia. Wielkanoc to czas spotkań, dzielenia się tą radością z najbliższymi, oby nie zabrakło przy naszych stołach nikogo, kogo chcielibyśmy zaprosić do naszych domów, abyśmy potrafili przezwyciężyć trudy pandemii, pomimo iż wokół nas wiele cierpiących osób, żebyśmy znaleźli dla siebie czas na spotkanie, na refleksję, na dzielenie się wzajemną obecnością i radością. Życzę Państwu, aby te święta, pomimo ograniczeń i wielu trudności, upłynęły w Państwa domach w radosnej atmosferze. Abyście Państwo spotkali najbliższych, dzielili się tą radością z najbliższymi, a kiedy już święta miną, ten czas radosnego spotkania towarzyszył nam w każdym kolejnym dniu. Życzę nam wszystkim, abyśmy pokonali trudności, abyśmy spotkali się w rzeczywistości już normalnej, bez ograniczeń, czego sobie i Państwu życzę. Wszystkiego najlepszego.